Byłem na wycieczce i teraz będę schodził. Schodzę, a teraz będę wchodził.
Dobra, idziemy. Romek, chodź.
Do domu proszę, z wycieczki wracam, do domu, do domu szybko. Romek, chodź. Pozdrawiam serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zbliżały się święta Bożego Narodzenia, a później była taka sytuacja, że już rodzice ubierali choinkę. Ja w tym czasie bawiłem się na sankach przed domem. No i wiedziałem, że jak już wejdę do domu, to i będą prezenty i tak dalej. I chciałem jak najszybciej tam być. Ale jeszcze nie mogłem. Czyli na tych sankach tam się bawiłem i tak dalej. Były jakieś inne dzieci, to już był zmierzch. I w pewnej chwili mama woła, żebym przyszedł, że aniołki były. No więc ja, że już tam biegnę i tak dalej. I była pod choinką zapakowana paczka taka. No i ja byłem ciekawy, co to jest. Ojciec otwiera i okazuje się, że to był projektor filmowy.
No to do centrali.
Jak robiłem fabułę Sonaty Marymoncką, to Emil Karewicz w ubikacji do pisuaru woła: świta, tak, świta już jutrzenka swobody, bić idę hordy bolszewickie.
Strzelony, strzelony już.
Do pisuaru woła. No tutaj wiesz, do nich. No ale była później kolaudacja, no wszystko w porządku, ale tam było kilka poprawek, ale między innymi tego nie może być. Bo świta jutrzenka swobody niech będzie, ale bić idę hordy bolszewickie, to nie i tak dalej. I mam to wyciąć. Ja się nie zgodziłem, ale powiedziałem, że spuszczę wodę. W dźwięku, bo to w ubikacji. Zgodzili się.
Sam. Baczność! Świta jutrzenka swobody. Bić idę hordy bolszewickie.
Filmowa wersja Sonaty Marymonckiej jest próbą innego spojrzenia na twórczość Marka Hłaski. Jest to utwór w pełni debiutancki. Marek Hłasko, gdy pisał sonaty, miał 17 lat. Może właśnie dlatego zrezygnowaliśmy z wielu scen brutalnych i obscenicznych. Jest to raczej film nastroju.
W utworze literackim jest to opowieść o dojrzewaniu chłopaka i to bardziej w kierunku ustawienia idei. Natomiast nas interesowała sprawa bardziej etyczna, moralna.